Wow, I feel good.
Jak było? Jeszcze raz.
Ekstra, ekstra, ekstra.
Piąteczka.
Do powtarzania zdecydowanie.
Idziemy się rozebrać. Chodź tutaj, daj mi buzi.
Nie za dużo ty, Diana, masz życzeń dzisiaj.
Mam bardzo dużo, będę mieć jeszcze więcej. Dobrze.
Tak.
Nie stresuj się, idź sobie zażyć tranksynę. <laughs> Jakieś leki uspokajające, kochanie.
Mamy tutaj, mieliśmy podpisać, że przyjmujemy do wiadomości, że niektórzy producenci spadochronów pomimo poprawnego przygotowania czasu wyrzekają się odpowiedzialności za to, że nie będzie działał.
Jesteś spóźniony.
Pani Kluseczko?
Tak?
Jestem panią Kluseczką, a Diabolek już jest dziambolkiem i Kipopem Kluseczką.
Tak. Diana wpisała u nas przy stole Dziambolek w nawiasie Iggy Pop o naszym psie. I potem jak trzeba było przygotować to tablo już oryginalne, no to zrobiła zdjęcie tego, wysłała gościowi, który to miał zrobić. No i ten dziambolek był na tym tablo. Musiał zrobić drugi raz. Zrobił tego dziambolka, nawet winietkę dostał taką na stół.
Welcome to Saint-Tropez. Dzień dobry, całuski dla wszystkich.
Hazard jest zły. Ja przegrałem wszystko.
Jak nauczycielka Piotra mówiła, że teraz tylko możemy zrobić jaskółkę.
To jest zdjęcie czy film?
Film.
A to nie. A to już po wszystkim.
Dziambolek! Iggy Pop! Co tu się dzieje?
So good, so good, but I got you.